Siema, siema, witam w Battlefroncie dwójce i dzisiaj, uwaga, uwaga, e, będą małe spoilery, ale myślę, że większość już obejrzała dziewiąty epizod. Niemniej nie będę wam jeszcze tutaj wszystkiego pokazywał, jeśli chodzi o nowości i modyfikacje, ponieważ jeśli ktoś nie widział, no to myślę, że to będą do, dosyć duże spoilery. Dwie postacie z dziewiątego epizodu. Pokażę wam skin do Palpatina, czyli jakby jak wyglądał w dziewiątym epizodzie właśnie Imperator. I będzie jeszcze Kylo Ren, ale nie powiem wam w jakiej wersji. Kto chciałby teraz wyłączyć i nie widział epizodu dziewiątego, to macie chwilkę, a resztę zapraszam i już teraz przechodzę do prezentacji. Dwa modziki na dzisiaj. Oczywiście łapkujcie, jeśli chcecie więcej Battlefronta. I lecimy, lecimy. Chwila była. Zaczynamy. Kolekcja i Imperator dziewiątego epizodu z modyfikacją wygląda w ten sposób. Zobaczcie. Zobaczcie. I on tutaj ma zupełnie też inne moce. Ogłuszenie błyskawicą, duszenie i unieruchomienie. To jest taki, powiedzmy, miszmasz z różnych postaci. I też będzie większy zasięg, będą większe te pioruny, tak jak to było w dziewiątym epizodzie. I zobaczcie sobie, jak się prezentuje. Taki tutaj strój z czerwonym. No myślę, że taki skin, on może nie jest jakoś idealnie dopracowany, ale ogólnie skin z dziewiątego epizodu, no przydałby się, zdecydowanie by się przydał, bo Imperator nie ma żadnego tutaj skina w ogóle, nie? W ogóle, a co dopiero z najnowszej części, więc no fajnie, że jest, fajnie, że jest modyfikacja i modyfikacja do zdolności. Za chwilę wam pokażę, jak to się ma w praktyce, ale myślę, że nawet fajnie to wyszło. Wiadomo, te sceny w dziewiątym epizodzie były takie ciemne, ale on tu miał właśnie pod tą szatą czarną, miał takie czerwone i zdecydowanie mogłoby takie coś się pojawić. Ja bym przyjął z chęcią, nawet legendarny skin albo coś. I później, uwaga, uwaga, mamy Bena Solo, mamy Bena Solo w wersji tutaj Anakina, ale moim zdaniem kapitalny modzik, kapitalny modzik, zobaczcie. To jest tylko w wersji szaty Jedi, tutaj jest normalny Anakin i tu mamy Bena. I to jest już to, powiedzmy, ostateczne wdzianko, taka koszula jakby i jest miecz niebieski. Moim zdaniem naprawdę, naprawdę rewelka. Tu te spodnie to jakby, jakby Han Solo, co? Naprawdę nieźle, naprawdę nieźle. Ten modzik jest po też po jasnej stronie, więc moim zdaniem totalna kulturka. Tak się prezentuje. Nie wiem, co wam wrzucić na miniaturę, tak szczerze, żeby nie było jakiegoś spoilera, ale Ben kapitalny. Ben kapitalny i on tutaj ma zdolności po prostu Anakina, nic się nie zmienia, ale możemy sobie grać Benem po jasnej stronie. No raczej tego nie uświadczymy w Battlefroncie, bo jest tu Kylo. Chyba drugiej postaci nie będą robić po jasnej stronie. Też, no myślę, że nie, po prostu nie, ale skin do papcia mógłby się przydarzyć i zagramy sobie oczywiście dla prezentacji. Tym papciem grajcie tylko na arcade'zie, bo on jest jakby zmieniony, więc tutaj nie można wariować. I weźmiemy sobie no, Gwiazdy Śmierci, co? Albo nawet bazę Starkillera. O, papcio na bazie Starkillera, niech będzie. On tam pewnie był nieraz. I potwierdzono, że ta baza została stworzona na planecie Ilum, więc tutaj mamy te kryształy. Ta moc z kryształów Kyber jest tutaj używana do niszczenia, więc taka ciekawostka. Też mały spoiler, ale przy okazji, żebyście mieli potwierdzenie. Najwyższy porządek, dobra, wszystko jest. I gramy. Najpierw papciem, później Benem. No nie ma tej planety mm, tej kończącej, Exegol, ona chyba tak się nazywała. Też by się przydała, oczywiście, że też by się przydała, ale cieszmy się z tego, co jest. W styczniu już będzie supremacja na... Okej, mamy. W styczniu już będzie supremacja na tych mapkach nowych, więc...
Ciemna strona jest potężna.
Ej, on ma pięćdziesiąt tysięcy zdrowia. Dobra.
Żałosne.
Taki zasięg. Okej. On ma takie coś.
Nie ma ucieczki.
O, zasięg jest srogi. I unieruchomienie, nie?
Strach.
I tutaj też jest duży zasięg. Kurczę, on to takie umiejętności. Śmiesznie.
Teraz u kresu zaczynasz rozumieć.
Ale on tutaj pasuje. Może ten czerwony jest taki zbyt jaskrawy?
Nie wystawiaj na próbę mojej cierpliwości.
Aha, i oni są unieruchomieni już na, na stałe?
Ciemna strona pustoszy.
Tak, oni są unieruchomieni już na stałe. Ale jaja. No to dzień dobry. Takim niestety nie można grać. Na multiku. Niestety. A. Ej, ale mega jakby taki był, to jest Unlimited Power.
No. Totalny sztos. I też pasuje do tej lokacji. Idealnie. Czerwono-czarny. No fajnie, no mogliby zrobić już do papcia, bo on mógłby mieć też, wiadomo, jakiś skin z klonów, z ery klonów, a tu... A tu nic.
Żałosne.
No zasięg ma srogi tego.
Co za przykrość.
No zasięg ma naprawdę srogi. Co myślicie o tym? pięćdziesiąt tysięcy zdrowia i lecimy. I się tak szybko odnawia jeszcze.
Nie ma ucieczki.
Zobaczcie, jak szybko się odnawia jego zdrowie, ale to... O, już.
Nie wystawiaj na próbę mojej cierpliwości.
To też jest modyfikacja zmieniająca właśnie parametry, nie? Zasięgi i tak dalej. To już typowy cheat, ale na arcade'zie można. Kurczę, nawet tamten dostał.
Żałosne. Nie ma ucieczki.
Patrzcie to. Jaki tu jest zasięg.
Szkoda. Wielka szkoda.
Ale miazga. No to by był imperator.
Żałosne.
Gdziekolwiek kogoś zobaczymy, to już, już ginie. Zobaczmy teraz. O!
Co za przykrość.
Nawet stąd! No nie wierzę. No nie wierzę.
Nie wystawiaj na próbę mojej cierpliwości.
Tutaj to chyba trzech zabiłem. To się odnawia w, w milisekundę. No dobra, miazga. Powiem wam, że miazga. Ale teraz już sobie zagramy tym Benem. Ale Imperator naprawdę niezły. No to widzimy się po drugiej stronie barykady. No i jesteśmy po jasnej stronie i teraz zagramy sobie na Crait. Na Crait Benem Solo. Ale jaja. Naprawdę dobra modyfikacja. Naprawdę dobra modyfikacja. Zobaczcie, jak wygląda. No nic tutaj nie może powiedzieć, bo jest to wyłączone, ale...
Pokłon się najwyższemu porządkowi.
O! To ma kwestię Kylo, co? I po prostu taki Anakin. Ale moim zdaniem, no mega, mega. Takim to bym sobie pograł. Wiadomo, tam jakieś inne umiejętności, ale... Ben Solo to by było coś.
Nie sprzeciwiaj mi się.
<clears throat> I to są teksty Kylo typowo. Dobra.
Co myślicie? Tutaj moderzy robią naprawdę świetną robotę ostatnio. Jeszcze będę miał jeden z Jedi Fallen Order. Z Purge Trooperami, bo tam jest chyba sześć rodzajów, czy pięć. I wszystko zdecydowanie na arcade'zie też to są jakby takie customowe te mody. Ale tym, tym szczerze można by próbować na multiku, tylko zawsze jest zagrożenie. Włączając nawet głupiego skina na, na multiku. Jeśli system będzie jakiś wrażliwy, no to można dostać jakiegoś tam bana, ale najlepiej arcade'y i tyle, nie? Dobra, teraz jeszcze włączyłem wersję bez H D, żebyście tak zobaczyli na spokojnie. Ale no już powoli, powoli będziemy kończyć. Czy jest ktokolwiek, kto dotrwał do tego momentu i nie widział dziewiątego epizodu? <laughs> Napiszcie, bo to będzie hardkorowe. Praktycznie już macie cały film tutaj na tacy podany. Jak ktoś nie widział, no ale też wielkich zaskoczeń nie było, więc to chyba nie problem, co?
Pokłoń się.
Także tyle. Tyle z tych modyfikacji. Papcio naprawdę ciekawy, ale to już totalna abstrakcja. Chociaż skin moim zdaniem spoko. To ewentualnie tam bym te kolory może troszkę pozmieniał. O, tak kończy, tak kończy Ben Solo. Tutaj niekiedy te modziki już się wywalają, ale to już będziemy kończyć, także wielkie dzięki za oglądanie. Zostawcie łapę, jeśli wam się podobało. No i oczywiście niech moc będzie z wami.